Witam. W tym wideoporadniku dowiecie się, jak wyciąć tło z postaci za pomocą Gimpa. A więc wybieramy obraz i przechodzimy w Gimpa. To mamy już wybrany przeze mnie wcześniej obraz. Wybieramy w przebiorniku gumkę. Ustalamy sobie grubość pędzla, jest to według mnie obojętne, byle wykrycie było na 100%. Gdy już wybierzemy, najlepiej byłoby powiększyć sobie jeszcze obraz. Można do tego użyć klawiszy Ctrl i zamknięcie ostrego nawiasu na klawiaturze. Natomiast na filmiku używam tego za pomocą myszki. Wybieramy miejsce, w którym chcemy zacząć obkrążanie obiektu i wycinamy za pomocą zaznaczania krawędzi obrazu. Ja tutaj przewinę dalej. Ja to robię niedokładnie, oczywiście wiadomo, śpieszy nas czas YouTube, my to robimy dokładniej, potem będziemy nanosić wszelkie poprawki. No i tak to mniej więcej wygląda. Zaraz przejdziemy dalej. Ja sobie tutaj przewijam, widać, przyspieszam tempo. Można sobie jeszcze bardziej zwiększyć obraz. Jest to wtedy bardziej dokładniejsze. Jak widać, tutaj wcześniej się cofnąłem, niedociągnięcia bardziej widoczne. Oczywiście i tak to nie będzie aż tak dokładne, jak to się robi samemu, gdy nas czas nie goni. Jak już wcześniej wspomniałem, można do tego użyć klawiszy Ctrl i zamknięcie lub otwarcie ostrego nawiasu, w zależności gdy chcemy powiększać, pomniejszać. Oczywiście w przyborniku też zrobimy rozmiar pędzla, w zależności od krawędzi, można nawet taki duży, który nam się przyda później, gdy będziemy resztę zdjęcia zamazywać. Jak widzimy, robimy to na zbliżeniu, gdzie są pokazane piksele. Jak pokażemy oryginalny obraz, nie będzie widać wszelkich niedociągnięć. Zaraz zobaczymy, jak damy czarne tło, będzie najbardziej widać. Można oczywiście też zmienić właśnie krycie pędzla na mniejsze i zrobić samą krawędź mniejszym kryciem, a potem dalszą krawędź popełnić większą. To jest wiadomo, jak ktoś ma więcej czasu, bardziej dokładne. W zależności też jak duże będzie potem zdjęcie, bo jak to będzie mały obrazek na dużym tle, naprawdę nie jest to potrzebne, bo nie będzie widoczne.
Jak tutaj widać, mogę sobie kawałek koszulki takim białym tłem zamazać. Zobaczcie, potem jak powiększymy, nie będzie wcale tego widać. Oto już jest taki wstępny podgląd. Tutaj kratkowane, co obkrążamy, to oczywiście będzie już przezroczyste. Pozwolicie, że ja sobie przewinę dalsze obkrążanie zdjęcia. Jak widać tutaj jest już obkrążone. Teraz zwiększamy wielkość pędzla i resztę tła zamazujemy. Tak, pozwolicie, że znowu sobie przyspieszę trochę tempo. Wiadomo, czas YouTube'a goni. Wiadomo, jak mamy krawędź, trzeba z powrotem zmniejszyć. Tutaj widzę, ja akurat przyspieszyłem, nie wiem, czy to widzicie, ale przez przypadek krycie pędzla zmniejszałem i dlatego to tak trochę przedłużyło, ale przyspieszenie swoje robi, wiadomo. Tak, obkrążamy tak postać już bardziej, trzeba uważać, żeby nie zahaczyć ręki na przykład. Jak już obkrążymy całe zdjęcie, stworzymy sobie nową warstwę. Jak tutaj widzimy jeszcze podgląd na przezroczystym. Tworzymy sobie najlepiej nową warstwę w tym samym rozmiarze co zdjęcie. Może być wiadomo inny. I możemy w nią wstawić jakiś obraz, na którym ma być zdjęcie, przenosić potem zdjęcie, znaczy wyciętą postać. Ja tutaj na pokazie wezmę czarne tło, bo na razie najlepiej dać czarne tło na początku. Widać wtedy niedociągnięcia. Jak weźmiemy z powrotem, powiększymy obraz, to widać takie białe kropki, które nie dociągnęliśmy. Wystarczy z powrotem wziąć gumkę i na naszej wybranej warstwie zamazać. Zmniejszamy wielkość pędzla, żeby nam wystarczała. I zamazujemy niedociągnięcie. Oczywiście są tutaj też na ręce jeszcze takie białe krawędzie. Wiadomo, że z YouTube'a nas goni, już tego nie będę tak poprawiał. Poprawiłem te najbardziej rzucające się w oczy i tak na mniejszym pomniejszeniu obrazka jest to niewidoczne. Można dać inne tło, można dać wybrany obraz lub dreseń. Tak, tu widać. Gdy już wybierzemy sobie dreseń, oczywiście trzeba cofnąć do tła, bo zamalowanie nam nie zamaluje dresenia.
Czy bądź obraz, niekoniecznie to musi być właśnie taki deseń. Możemy zapisać, najpierw oczywiście trzeba scalić warstwy i przechodzimy do zapisania naszego obiektu. Oczywiście ja to zapiszę pod rozszerzeniem JPG. Wiadomo, można to zapisać pod BMP lub każdym innym. W przypadku gdybyśmy nie wybrali tła, chcieli mieć przezroczystą postać do wykorzystania później, po prostu zapisujemy to w postaci PNG i odhaczamy pokazywanie tła podczas zapisu. A tak wygląda różnica przed oraz po przerobieniu. Oczywiście widzimy tutaj jest to nieodczuwalna różnica, praktycznie niewidoczna. Jeszcze jak bierzemy obraz, pomniejszamy w zależności od wybranego tła, to jest naprawdę niewidoczne, a jak jeszcze robimy to dokładnie, to już jest całkiem fajnie. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do moich kolejnych wideoporadników. Postaram się, aby były lepsze od tych. Wiadomo, dopiero zaczynam, każdy uczy się. Dziękuję za uwagę.